Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja mam na imię Ewelina, a to jest mój partner Mark.
Hello.
Dzisiaj pokażemy Państwu, jak przygotować brytyjskie tradycyjne ciasteczka, które nazywają się rock cakes. Do przygotowania tych ciasteczek będą Państwo potrzebować. Potrzebujemy jedną dużą miseczkę, w której wymieszamy wszystkie składniki. Sitko, 200 g mąki, 75 g cukru, 100 g rodzynek, 100 g masła, jedną czubatą łyżeczkę cynamonu oraz jedno jajko. Mark będzie dla nas przygotowywał ciasteczka, a ja opowiem Państwu krok po kroku, co należy robić. Jako pierwszy step bierzemy mąkę i mąkę należy przecedzić przez siteczko do naszej dużej miski. Następnie musimy wziąć cynamon i cynamon też przecedzić przez sitko. Następnie do naszej mieszanki dodajemy rodzynki 100 gram i 75 gram cukru, a następnie musimy to wymieszać. Następnie rozbijamy nasze jajko i widelcem musimy je troszeczkę roztrzepać. Następnie tak wymieszane jajko dodajemy do naszej masy i mieszamy najpierw za pomocą łyżki, a następnie będziemy rozrabiać nasze ciasto rączkami. Naszą masę mieszamy tak długo, aż wszystko się ładnie ze sobą połączy. Tak wygląda odpowiednio wymieszana masa. Następnie przygotowujemy sobie blachę do pieczenia. Na blachę do pieczenia wykładamy papier do pieczenia i ten papier do pieczenia musimy wysmarować tłuszczem. My użyliśmy takiej oliwy, lekkiej oliwy do wysmarowania tego papieru. Następnie używając naszych dłoni rolujemy sobie takie małe ciasteczka. Nie przejmujemy się za bardzo ich kształtem, one nam bardzo wyrosną ładnie w piekarniku. Z reguły z takiej masy możemy właśnie zrobić 6 ciasteczek. Rozgrzewamy nasz piekarnik. Piekarnik musi być ustawiony na 180 stopni i wkładamy nasze ciasteczka do piekarnika.
I ciasteczka muszą się piec przez dokładnie... How long?
20 minutes.
Nasze ciasteczka były w piekarniku dokładnie przez 25 minut i tak wyglądają po wyciągnięciu. Mają bardzo ładny złoto-brązowy kolor. Teraz poczekamy parę minut, aż one się przestudzą i będziemy je wcinać, popijając angielską herbatą. Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i życzymy dużo zdrówka.